Szczęść Boże, witajcie. Mamy dzisiaj wtorek, trzydziestego stycznia. Posłuchajcie fragmentu z drugiej księgi Samuela. Absalom natknął się na sługi Dawida. Jechał na mule. Muł zapuścił się pod konary wielkiego terebintu. Absalom utkwił głowę w terebincie i zawisł między niebem a ziemią, a muł, który był pod nim, popędził dalej. Dostrzegł to pewien człowiek i zawiadomił Joaba. Widziałem Absaloma wiszącego na terebincie. Joab wziął do ręki trzy oszczepy i utopił je w sercu Absaloma. Dawid siedział między dwom, dwiema bramami. Strażnik, który chodził po tarasie bramy nad murem, podniósłszy oczy, zauważył, że jakiś mężczyzna biegnie samotnie. Strażnik zawołał i przekazał królowi tę wiadomość. Król powiedział: jeżeli jest sam, to przynosi dobrą nowinę. Następnie przybył Kuszyta i powiedział: niech się raduje pan mój, król, dobrą nowiną. Właśnie dziś Pan wymierzył ci sprawiedliwość, wybawiając cię z ręki wszystkich, którzy powstali przeciw tobie. Król zapytał Kuszytę, czy dobrze się wiedzie młodemu Absalomowi. Odpowiedział Kuszyta: niech się tak stanie ze wszystkimi wrogami pana mojego, króla, i ze wszystkimi, którzy złośliwie przeciw tobie powstali, jak z tym młodzieńcem. Król zadrżał, udał się do górnego pomieszczenia bramy i płakał. Chodząc tak mówił: synu mój, Absalomie, Absalomie, synu mój, synu mój. Obym ja umarł zamiast ciebie, Absalomie, mój synu, mój synu. Joabowi zaś doniesiono: król płacze, rozpacza z powodu Absaloma. Tak więc zwycięstwo przemieniło się w tym dniu w żałobę dla całego ludu. Posłyszał bowiem lud w tym dniu wiadomość: król martwi się z powodu swego syna. Widzimy dzisiaj bardzo dramatyczną sytuację, kiedy król Dawid doświadcza śmierci swojego syna Absaloma, który został zamordowany. I choć Dawid doświadczył z jego ręki dużo zła, to jednak widzimy go płaczącego. Być może dlatego, że przed śmiercią się z nim nie pojednał. Być może dlatego, że uświadomił sobie, że najważniejszych słów nie powiedział.
I choć wiemy o tym, że śmierć jest częścią naszego życia, to jednak kiedy dotyka nas w sposób bezpośredni, kiedy umiera ktoś bliski, to jest to bardzo dramatyczne doświadczenie. Może szczególnie wtedy, kiedy wiemy, że jakichś słów nie wypowiedzieliśmy, że nie przebaczyliśmy, że się nie pojednaliśmy. Warto wchodzić na drogę przebaczenia, bo może być za późno. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Dobrego dnia, szczęść Boże.